Ekskluzywne ubranka dla dzieciaczków. To Be Too, Ronnie Kay, Gaialuna Precious. To są bardzo dobre włoskie marki. Generalnie mniej więcej leginsy, bluzeczki kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych we Włoszech. Chyba u nas w Polsce to nie ma tej marki, można, tak, żeby sobie można było po prostu kupić normalnie detalicznie. Pięknie wszystko jest odszyte, przepięknie wykonane, z dbałości o szczegóły. Ronnie Kay ma detale wykonane ręcznie. Seria dla chłopczyków. Leginsy Gaialuna Precious. Precious. Oni są w opakowaniu foliowych. I rozmiarki będą włoskie, także może być trochę inna rozmiaróweczka. A nie, są podane sto pięćdziesiąt sześć centymetrów. Oni są takie dość gęste. sto pięćdziesiąt osiem, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt dwa i sto czterdzieści sześć. Czyli mamy różne rozmiarki. Mamy dwa takie piękne żakieciki, kurteczki, po prostu cudowne dla małej księżniczki. I to jest Pretty Girl, to jest To Be Too Pretty Girl, trzydziestka, nie wiem, co to znaczy ta trzydziestka. Wygląda tak na sto czterdzieści centymetrów wizualnie. I tu my mamy dwudziestkę ósemkę, czyli troszeczkę mniejszą. To jest opakowanie do kurteczki. Pretty Girl na sto czterdzieści centymetrów bluza, taka piękna, ozdobna. I tu mamy taki połysk srebrny. Leginsy hmm, chyba na osiemdziesiąt sześć. To jest na roczek bluzeczka taka piękna. Czy to jest na roczek? Gaialuna. No, z włoskimi rzeczami takie, że nie zawsze to jest wszystko zrozumiale podane, ale można rozkminić. To jest trzydziestka ósemka. Chyba też tak wizualnie mniej więcej na sto czterdzieści. Bluza dla chłopczyka. Pięknie wykończona, taka do dżinsików. Bluza dość gruba dla chłopczyka, zapinane na zamek z przodu i to jest Ronnie Kay. Spódniczka podwójna. Piękna bluza pikowana, ozdobna dla dziewczynki. Bluzeczka dla maluszka z taką piękną stylu ozdobą. New York. Szorciki. Piękna pikowana bluza dla chłopczyka. Kurteczka. Taka dość gęsta tkanina.
Kurteczka z kapturem, jeszcze raz kurteczka z kapturem. Bluzeczka, bluza pikowana dla dziewczynki. Bluza dla dziewczynki taka piękna, ozdobna, sukieneczka i przepiękna bluza z takimi złotymi ozdobami. To jest na... to jest trzydziestka. Na ile to jest? Tak na sześć lat chyba, wizualnie pięć sześć latek.